No, pokaż. Pokaż, jak dudolka. No jak ściesz, no pokaż. No. Tak, sobie trzymam łapką i sobie tak mlaskam. Mhm. Tylko czasami się zamyślam tak właśnie, bo tyle ważnych spraw jest, że zapominam o smoczku. Hmm. Tak, mój kochany. Taka jestem księżniczka, sobie leżę u taty.
Tak? Tu jest tata?
<laughs> Jak ślicznie.
Gdzie jest tata? Gdzie, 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 gdzie?
Kochanie. To był Nikuś jakiś zazdrosny od razu.
To jest Nikuś nawet. Gdzie? No.
<laughs>
Karolinka.
No co, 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 co? No tak, tak, tak. Też cię kochamy, też, też.
Tak, Nikuś to też. No to jeszcze raz.
No uśmiechnij się.
Gdzie jest tata?
O, jak ślicznie.
To nie to jeszcze. Nie, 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 nie.
Tak pracujemy. Pokaż, jak pracujemy. Taki dzień pracy ciężki jest. Ojej, o, e, to się trzeba przeciągnąć. Ale cały czas przy komputerze, tak, tak. Tak, byczku, tak. Razem z tatą tutaj pracuję. <laughs> Co tam, jakieś maile ważne, tak? Mhm. Dobra. No co powiesz? No co z panem żabą? Jezu, misiu. Jak się chichramy? <laughs> Taka łobuzerka? Tak? W samochodzie jest ten, zamiast siedzieć w foteliku grzecznie?
Tak, bezpieczne podróżowanie po basach.
Takie śmieszne! Takie śmieszne to jest! Śmieszne, śmieszne! <laughs> Uwaga, spróbujemy nagrać filmik, jak Karolinka sama stoi. No, tańczymy?
Nie, tak się nie da, bo pupa już na dół idzie.
<laughs> No, bam. Halo, no pięknie. <laughs> Myszko? Halo?
Karolinko, gdzie jest tata?
<laughs> I przyszedł, przysz, przyszła myszka.
Nie, bo piosenka jest fajniejsza.
Nie, bo bajka jest. Bajka i...
Bajo, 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 bajo. Daj Nikusiowi.
Tak, miseczki wybierasz, najsmakowitszy kąsek. O, bo to widzisz, pomysł za miseczka, bo to trzeba było do miseczki wrzucić. Dasz Nikusiowi? Teraz sama będziesz jadła. Dla Nikusia, to dla pieska.
Daj to, Nikuś to lubi. No daj. Daj Nikusiowi to.
Proszę, jak pięknie. No ślicznie, piesek karmiony. No właśnie, Karolinka karmi Nikusia. Ile to zaangażowania w tym i emocji. Myszko, Karolinko, Karolinko. Nie, nie ma opcji, żeby usłyszała, bo przecież pochłania wszystko, całą uwagę układanka. No zrobiłaś tutaj taki kształt, no sprytna jesteś, niesłychanie. <laughs> No, zawsze można spróbować ugryźć coś, tak? No pięknie. Halo, myszko? Co tam robisz, kochanie? Co tam grzebiesz, tacie, w kabelkach, ha? Takie ciekawe, wiesz, że nie wolno.
Chodź do babci, puść kabelek, puść kabelek.
Proszę to puścić.
Puść kabelek i chodź do babci.
Halo. Jesteś grzeczną dziewczynką, czy nie?
Raczej nie.
No. <laughs>
Och tak, Nikuś ma tu.
Tu jest Nikuś, Nikuś.
O, już. Chodź do babci, chodź.
A wstań, myszko, no, sama. <laughs> Gwiazda siedzi na fotelu.
O, o, ojej.
Przestańcie, przestańcie. Jestem taką małą modelką.
No, jeszcze raz. Och, ta babcia, ta babcia. Dobra, idziemy już, idziemy.
Piękna, halo. Księżniczko. Jak się podoba? Jest tak szybko? <laughs> Uuu, jeszcze raz. I szybko, szybko, szybko. I szybko, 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 szybko. <laughs> Fajowo jest? Jest bosko, tak. <laughs> Szczęśliwe dziecko. Kocham. <laughs> To kręcimy film, uwaga.
Uwaga. Jej, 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 jej.
Halo, halo, chodź tu, chodź.
Jej, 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 jej. Oj, nie udało nam się.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Tup, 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 tup.
No, nie udało się.
Bum. <laughs> A tu Nikuś, czekamy z Nikusiem tutaj.
Nie udało się, nie udało się.
<laughs>
Teraz. Aj, dzisiaj się nie udało teraz. A, nie udało nam się. No, z powrotem to nam się udało.
Jeszcze raz. Cóż to za skupienie. Och jejku. Oj. Jaka mina. <laughs> Jakie emocje. Ojej. Tyle tutaj. Och.
Jeszcze film kręcę.
I już Karolinko, kupa, bo tam aż się pampers wypchał.
No zobacz, jakie nogi zgięte.
Już, myszko, kupka zrobiona. Już po, tak? Czy jeszcze?
Jeszcze nie czujemy.
Już, przestamy, przestajemy kręcić, tak?
Bo to nie jest śmieszne.
No. Taka zabawa. <laughs> Włapanie kaczki. No i zjadam. Niam. Pyszna, dobra kaczka? No pyszna. Niedobra. Niedobra, ale królik tam jest. Można królika odgryźć. Taka kąpiel jest. Książeczka, tak. Dziękuję.